Panowie, spójrzmy sobie tak krytycznym okiem na wasze przejazdy. Witek, na początku puszczę twoje przejazdy dwa w ogóle bez komentowania, potem zatrzymamy sobie kilka kadrów, zobaczymy, jak to wyglądało. Dobra, spójrzmy sobie na przejazd numer 2, bo mamy akurat dwa nagrane. Okej, dobra. Widać było, co tutaj się dzieje tuż przed wertykalem. W bardzo niskiej pozycji bioder, bardzo mocno cofnięty tułowiem wjechałeś w ten wertykal. I to niestety musiało się tak skończyć. Narty spod ciebie wyjechały i bardzo, bardzo potem było ciężko z takiej pozycji wrócić oczywiście na trasę. Także tutaj w tym wertykalu w zasadzie ten wertykal jest taką esencją tego, co tutaj ci przeszkadza w jeździe, tak? Czyli to bardzo mocne cały czas cofnięcie bioder i tułowia. Oczywiście widać, że jesteś w tej pozycji mocno wyjeżdżony, tak? Że to nie są twoje, Witek, pierwsze skręty w tej pozycji, znamy się od lat. Dobra, tutaj już od tego momentu. Dwie rzeczy w zasadzie masz takie główne do poprawienia. Fajnie, że zacząłeś wychodzić w górę, to w ogóle w jakikolwiek sposób ta pozycja bywa skorygowana. Jest szansa, żebyś niektóre skręty, tak jak tutaj, w miarę na przodach zaczynał. Natomiast no jeżeli jest tego typu skręt kompensacyjny, no tak sytuacyjnie, tak, bo po prostu kolejna tyczka była bardzo szybko i się pojawiła, nie zdążyłeś wykonać wyjścia w górę, to oczywiście może być kompensacyjny, ale musisz coś zrobić, żeby oprócz tego, żeby odesłać te narty w bok, odesłać za siebie, żeby tu znalazł się przed nartami. Tutaj tego nie zrobiłeś i ten skręt jest rozpoczęty w mocnym odchyleniu, mocno na piętach. Bardzo ładnie u Ciebie funkcjonuje antycypacja. Tutaj widać pięknie, narty kończą Ci poprzedni skręt, klata idzie w dół stoku, jest wszystko w porządku. Ręka idzie do śniegu, o ile jesteś na dolnej narcie, to to jest naprawdę bardzo spoko. To wszystko super funkcjonuje, natomiast rzeczywiście większość skrętów jeszcze za bardzo w odchylonej pozycji. No i wertykal, proszę pana, oprócz tego, że w wertykalu powinien się troszkę bardziej podnieść i biodra, barki powinny pójść bardziej do przodu względem nart, to jeszcze, no pamiętajmy, że to wertykal się jedzie na jedną rękę, tak? W tym przypadku powinna to być lewa ręka, bez zamiany. To nie jest łokieć, następny skręt, następna tyczka nie jest tu, tylko następna jest tu. Więc to ci bardzo rozbija pozycję.
O, i tu już zarówno ręce są w chaosie, jak i zobacz, co się stało z nogami. Nogi są również w chaosie. Gdybyś tutaj wyjechał z tego wertykala lewą ręką, atakując tą podwójną tyczkę, to ta prawa ręka pozostałaby sobie ładnie tutaj w środku, a narty by się lepiej ułożyły na krawędzi. Natomiast tutaj no, cały czas dzioby są w dół, a ty masz już jakiś skręt do wykonania mocny. Więc tutaj ten chaos bardzo mocno wpływa na to, jak wyjeżdżasz z wertykalu. No i tak, no i pamiętajmy, że na płaskim jeździmy w trochę wyższej pozycji, tak żeby wyciągnąć mocno do przodu te biodra. Dobra, to jest taka pierwsza główna rzecz. Druga, zwróć uwagę, w jaki sposób atakujesz tyczki, żeby to nie był taki ruch, może pokażę na samym dole. O, to o czym mówiłem, żeby atakować wysoko z gardą, tak, nadgarstkiem, natomiast żeby łokieć pozostawał nisko. Wtedy ten układ dośrodkowy jest zachowany i zewnętrzna narta jest ładnie dociążona. Inaczej jest to za bardzo skręt na obu nartach. Zobacz, gdzie masz łokieć. Zobacz, jak ci nurkuje do środka skrętu wewnętrzny bark przez to. To byłoby spoko, gdybyś miał mega gwizdek i gdyby była ścianka, w związku z tym duża prędkość stromo, odstawione mocno tyczki i większa siła odśrodkowa. Wtedy mógłbyś sobie pozwolić na to, że ta ręka idzie wysoko. Natomiast tam, gdzie trzeba ten układ przejaskrawić i wypracować trochę tą siłę odśrodkową na zewnętrznej narcie, tu trzeba by mieć wręcz szkoleniowy układ, czyli zewnętrzny bark wyrównany przynajmniej z tym wewnętrznym. W związku z tym tyczka powinna być zaatakowana niżej. Dobra, tu sobie zrobię stop, żeby odpalić drugi plik dla Maćka. Dobra, teraz wjeżdżamy sobie tutaj z analizką Maćka. Maciek, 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 ty masz, proszę pana, ho, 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 ty masz 3 aż przejazdy. Tu jesteś jeszcze niewyraźny. O! I tutaj jazda. Zobaczymy, co możemy tutaj sobie wyczaić z tego, o czym rozmawialiśmy. Pewne rzeczy mogliśmy sobie zobaczyć podczas jazdy, pewne tutaj nam się unaocznią dopiero podczas analizy. Na przykład tutaj masz bardzo fajnie opanowaną, tak mi się wydaje, że ten tułów jest w miarę spokojny, nie ma już takiego niepotrzebnego wyrzucania, tak jak rano na miotełkach, wyrzucania do góry tej zewnętrznej ręki.
Tutaj on jest bardzo fajny, ten tułów bardzo fajnie opanowany. Coś tutaj, co można jedną rzecz poprawić. Zwróć uwagę, że bardzo wysoko atakujesz. To taki detal, nie chciałem Ci akurat tego wrzucać podczas treningu, ale tak na przyszłość sobie zobacz, że w skręcie w lewo bardzo mocno wyciągnięta jest ta ręka do góry. Tak, czyli ten łokieć, bark zewnętrznej ręki jest bardzo uniesiony mocno. Przez to widać, co się dzieje, że ta zewnętrzna narta nie ma wystarczającego docisku, gdzieś tam sobie odjeżdża. Tego nie ma aż tak bardzo w tym skręcie, ale tutaj jest. Widzisz? Za wysoko, za wysoko i widać, że tracisz oparcie na tej narcie prawej. Ok. Tu tak samo. Tu tak samo. Trochę za wysoko sam łokieć. Oczywiście może być ruch, tak jak mówiłem, wyciągający do góry tą tyczkę, ale on musi być, to musi być nadgarstek głównie wysoko. Łokieć staramy się, żeby trzymał cały czas układ. Tutaj ten łokieć jest ok. Widzisz, jak jest fajnie, są barki ułożone, dlatego że ten nadgarstek poszedł wysoko, a łokieć jest w miarę nisko. Nie? Tu już tak nie ma. Być może trochę pochodną tego jest pozycja nart. Zobacz, co się dzieje. Lekka fałka, narta zewnętrzna niedociśnięta w zasadzie, dopiero pod tyczką jest dociśnięta. Tam, gdzie siła odśrodkowa ci pomogła i rzeczywiście docisk poszedł w dolną nartę. Dobra, zobaczymy sobie dwa pozostałe filmy. Czy tam się w miarę Przepraszam, nie ten. Chronologicznie. Numer 2. Dobra, jest wyjście w górę, fajnie. Pyk, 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 pyk. No widzisz, jak się tak przyjrzeć, to widać, że te skręty są asymetryczne. Zwróć uwagę, że ten jest dużo lepszy. Zobacz, jaki fajny układ. Mocne stanie na dolnej narcie. Dobrze włożony ten łokieć pozostaje nisko cały czas. I dlatego narty idą idealnie. Tutaj nie jest aż tak dobrze, dlatego że zobacz, co się dzieje. Bardzo mocno wyprostowana ręka, trochę ci psuje układ i ten łokieć bardzo wysoko. Także taka może nowa rzecz. O, widzisz? Za wysoko, za wysoka ręka.
Nie bawisz się, Kubuś?
Nowa rzecz, ale myślę, że ci się przyda. Zobaczmy sobie film numer 3.
Kupiłam.
I Zobaczymy sobie. Tutaj szału nie było. Widać, że troszkę performance ci siadł. Ta narta nie jest prowadzona jakoś super, nie ma na niej takiego konsekwentnego docisku. Bardziej są takie krótkie, tylko takie krótkie w takim sensie, że one nie powodują, że narta dynamicznie wyskakuje ze skrętu. To są takie po prostu, tylko jest przestawianie, nieczyste wręcz przestawienie nart z krawędzi na krawędź. Poprawna jazda, ale bez flow.
A to jest, zobacz,
Także ten trochę gorszy przejazd.
wspólna, więc możecie sobie po prostu, ty możesz pooglądać,
Niemniej oczywiście dostajesz szwungu po wertykalu. Dla mnie twój najlepszy przejazd to na równi mniej więcej, ale ja bym wybrał ten, numer 2.
a Hania może razem zagrać z Hanią w bilarda na przykład. Ale w bilarda prawdziwego.
A skręty w prawo za wertykalem, no to wręcz 10 na 10 wzorcowe. Pięknie, tu jest super naprawdę. Tu nie tak super. Od razu widzisz, co się dzieje, zewnętrzna ręka za wysoko i taka bardzo mocno wyprostowana do przodu. Od razu widać, co się dzieje z nartami, z pozycją nóg, że powstaje tak zwany A-frame, że ta wewnętrzna narta dostaje za dużo docisku. I widać tutaj dokładnie, prawda, że ta ci nie do końca pracuje, nie do końca jest wygięta i dostaje ten docisk trochę za późno. Także taką asymetrię mamy i nad tym sobie popracuję. <laughs> No dobra, dziękuję Wam bardzo i do następnego. Uwaga, robię stop.